Cześć, witam Was w tym odcinku, to ja FM6, czyli filmiki Matiego 6. Dzisiaj gram w Agar.io. To lecimy z odcinkiem, tylko dajcie łapkę w górę, suba i zaczynamy. Nie, ja to nie. Klasik. Okej. O, to duży serwer. Bo pamiętam, że na start na 1 byłem 16. Lub gdzieś 70. Mój. No. Nie. Muszę grać na 100%. Czyli na początku zjeść te małe punkciki. No! Jak? Nie mam zamiaru oglądać tych beznadziejnych reklam. No i jeszcze mi muzykę wyłączyli. Ja. Jak ja mam grać?
Things last by the grace of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down. It rained down like.
Za dużo tu osób.
You make me up, you make me a believer, believer.
O nie. Tu jest takich dużo. O, wolne miejsce. Prawie. Jak jesteś prosem, to czemu jesteś taki mały? Nie ma siebie w wielkiej piątce. Jak? No to takie typowe, nienormalne teamy.
Ja go teraz mogę... O nie! Wiedziałem! Jak ja nienawidzę te osoby, które ciągle koło siebie się plątają. Klasyk jest beznadziejny.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm
Najlepsze jest Battle Royale. Tutaj jest przynajmniej sprawiedliwie.
the master of my sea.
No 150 osób.
I was broken from my soaking to the masses, writing my poems for the few
Okej. O, jestem koło tego, dobrze.
heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty.
Ha! No czemu oni tak wchodzą w to? O nie ma. A ja w to chcę wejść. Oj, nie ważyłem się. Oj, nie radziłbym. Ach, on jest tu, to nie będę tak grał.
Send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove.
Jeszcze on.
Oh, your spirit
Ale jego będzie trzeba pokonać.
I was
Ej, to w ogóle jest prawie środek.
in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my
Ja mogę chyba to zjeść.
ebbing and flowing inhibited, limited, till it broke open and rained down. It rained down like.
Takie fajna strategia. Gdy ci się nudzi. No chodź tu. Dasz? Wykorzystam jego, kiedy potem będzie słabszy.
Last things last, by the grace of the fire and the flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh,
O nie. Nie no.
the blood in my veins, oh.
I teraz będzie mógł mnie zjeść. No odwal się. To ja idę tu. I co, pójdziesz tu? No chodź. Coś ci to nie idzie.
Chodź. O nie. Jestem być przynajmniej w wielkiej dziesiątce. No nie.
First things first, I'ma say
Okej, jeszcze jeden musi ktoś zginąć. Tylko nie ja.
the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
No i git.
Things second, don't you tell me what you think that I'm the one.
Mhm. Strategia. No nie. Przynajmniej dziesiąty. Znowu reklama. Przynajmniej teraz nie zepsuło muzyki.
Taking my soul into the masses, writing my poems for the few. Look at me, pick at me, shook at me, feeling me, the pain, taking my message from the veins, taking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Okej. O, to jest dobre. Znowu to jest prawie środeczek. Ja muszę tu być. O nie. Za daleko.
Let the bullets fly, or let them rain. My life, my love, my drive, it came from.
On już to użył. Nie no.
Things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard,
To ja to przegrałam.
dove, oh, your spirit up above. Oh, I was choking
Ale znowu muszę się postarać o wielką dziesiątkę.
the ground, open my feelings, they were drowned, but they never
Nie wchodź we mnie, bo ci więksi nas zjedzą.
you make me a believer, believer. Pain, you break me down, you build me up, believer.
Jeszcze minuta do kolejnej strefy i do strefy w ogóle. Ale ja tutaj rosnę nawet.
Last things last by the grace of fire and flames.
Mhm.
You're the face of blood in my veins, oh, the blood in my veins, oh.
Było warto. Mogę tą mniejszą część? Nie.
But they never did, ever lived, ever lived, flowing it,
No i wiedziałem. Ja. No dobra, jeszcze jedna taka runda. Na środku. Ja chcę być tu. To jest... Brakuje niewiele kratek, aby było na środku. A ja chcę być tu. Czemu mnie tam coś ciągnie? Ja chcę być tutaj. Nie. Czemu tak daleko? Okej. Nieco bliżej. Gdzie to? No gdzieś prawie na środku. Nie ma. Nie, tutaj tego nie było. No nie. I zgubiłem. Ach. Nie przejmujcie się tymi dźwiękami. To tylko telefon. Dobrze. Tak mi może iść, że wpadają we mnie. Okej. Za minutę będzie. Ja dam pauzę. Dobra. Tak wygląda teraz sytuacja. Jaki... No! On... Dobra. To się z wami serdecznie żegnam. Pa, pa.